Cześć, z tej strony Los Spideros.
Czyli Kasia i Bartek. Dzisiaj powiemy Wam, ile wydaliśmy podczas naszej pięciotygodniowej podróży po Tajlandii.
Ale najpierw zaobserwuj nasz profil i zostań do końca tej rolki, aby poznać dokładną kwotę.
Na początku zaznaczę, że naszą podróż chcieliśmy zorganizować w miarę budżetowo, a jednocześnie chcieliśmy jak najbardziej skorzystać z lokalnych atrakcji i wycieczek.
Spaliśmy głównie w hotelach ze średnim standardem, w bungalowach, w domkach w dżungli, a raz też zarezerwowaliśmy domek na plaży. W końcu to była nasza podróż poślubna.
Jedliśmy na street foodach i w lokalnych restauracjach, a w kryzysowych sytuacjach ratowały nas tosty siedem eleven.
Na loty wydaliśmy dziesięć tysięcy złotych i w tej kwocie wliczone są loty wewnętrzne oraz do Tajlandii i z powrotem.
Na zakwaterowanie wydaliśmy pięć tysięcy dziewięćset złotych.
Wycieczki i atrakcje wyszły nas dwa tysiące siedemset złotych.
Na restaurację wydaliśmy dwa tysiące dwieście złotych.
Transport dwa tysiące sto złotych.
Zakupy i pamiątki dziewięćset złotych.
Opłaty, podatki i prowizje dla bankomatów również dziewięćset złotych.
Drinki, kawa i napoje sześćset trzydzieści złotych.
Zakupy spożywcze trzysta osiemdziesiąt złotych.
Zwiedzanie i bilety wstępów trzysta czterdzieści złotych.
A pranie osiemdziesiąt pięć złotych.
Dokładne podsumowanie kosztów znajdziesz w opisie.